Witamy w Mickiewicz TV.
Jak co roku w naszej szkole obchodzimy Dzień Sportu.
Zadaniem naszych uczniów w tym roku było zrobienie stoiska związanego z ich ulubionym artystą muzycznym.
Zapytaliśmy uczniów i nauczycieli o ich ulubionych artystów i piosenki z dzieciństwa. Ulubiona piosenka z dzieciństwa.
Ulubiona piosenka z dzieciństwa zawsze to będzie Fantazja zespołu Fasolki.
<laughs> Dziękuję. Jaka piosenka według ciebie nigdy się nie zestarzeje?
Wydaje mi się długość dźwięku samotności.
Jaki piosenkarz kojarzy ci się z twoim dzieciństwem?
Dla mnie to nie będzie konkretny piosenkarz, to będzie zespół i to będą Strachy na Lachy.
Dziękuję. Jaka piosenka kojarzy ci się z twoim dzieciństwem?
Rów Babicze, Kiszone, Kiszone. Zawsze przypomina mi o babci.
Jaki piosenkarz, piosenkarka kojarzy się pani z pani dzieciństwem?
Z dzieciństwem, a może nawet z młodością, to był Limahl i zespół Europe. To były dwa moje topowe zespoły i artyści.
A dlaczego pani wybrała takiego artystę?
Bo miał świetną fryzurę, bo Niekończąca się historia to był film, do którego ta piosenka była. No i był naszym idolem. To była taka ikona naszej młodości.
Jaka piosenka według pana nigdy się nie zestarzeje?
Moją ulubioną piosenką jest Wonderful World w wykonaniu Louisa Armstronga.
Dziękuję bardzo. Jaka piosenka twoim zdaniem nigdy się nie zestarzeje?
Moim zdaniem nigdy się nie zestarzeje Dr. Spiele English Version.
Jaka piosenka kojarzy ci się z twoim dzieciństwem?
Zdecydowanie Krecik.
Jaka piosenka twoim zdaniem nigdy się nie zestarzeje?
Moim zdaniem nigdy nie zestarzeje się piosenka Taco Hemingwaya Następna stacja, ponieważ wydał ją już dobrych parę lat temu, a ludzie, tak naprawdę nowe roczniki cały czas ją znają i cały czas umieją ją tak naprawdę wyrecytować na pamięć. Dlatego myślę, że ona jest taka bardzo ponadczasowa, ponieważ myślę, że jeszcze długo będzie na listach przebojów na pierwszym miejscu.
Jaką piosenkę uwielbiałeś jako dziecko?
Zbigniewa Wodeckiego Lubię wracać.
Jaka piosenka według pani nigdy się nie zestarzeje?
Moja ulubiona Pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko zespołu 2+1.
Jaki jest wasz ulubiony artysta?
Dicho. Kuki.
Jaka piosenka według was nigdy się nie zestarzeje?
Can't Remember to Forget You.
Jaka piosenka kojarzy ci się z twoim dzieciństwem?
Oki, jesteśmy za młodzi.
Jaka piosenka twoim zdaniem nigdy się nie zestarzeje?
Wydaje mi się, że byłby to Lady Pank Zamki na piasku, ponieważ jest to utwór rockowy i ponadczasowy. Każdy słucha Lady Panka i myślę, że każdy to zna.
Jaka piosenka twoim zdaniem nigdy się nie zestarzeje?
Według mnie nigdy się nie zestarzeje. Ciężkie pytanie. Według mnie takie piosenki typowo znane narodowo, czyli na przykład Dawida Podsiadło, która mówi o Polsce i tak dalej, ale też no na przykład Ekipa, no bo to była jedna z największych grup i najważniejszych wśród dzieciaków i tak dalej.
Jaką piosenkę uwielbiałeś w dzieciństwie?
Najbardziej to piosenka Monster zespołu Skillet.
Jaką piosenkę uwielbiałeś jako dziecko?
Myślę, że Rammstein Du Hast.
Jaką piosenkę uwielbiałeś jako dziecko?
Zdecydowanie Pszczółka Maja.
Jaka piosenka według pana nigdy się nie zestarzeje?
Według mnie Mój jest ten kawałek podłogi. Odwieczny hit.
Jaki piosenkarz, piosenkarka kojarzy ci się swoim dzieciństwem?
Wydaje mi się, że będzie to Majka Jeżowska.
Jaka jest ulubiona piosenka twojego ulubionego artysty?
Mojego ulubionego artysty, moją ulubioną piosenką jest Navigating od 21 Pilots.
Jaka piosenka według ciebie nigdy się nie zestarzeje?
Diho, Track Boom Bang.
Jaka piosenka według was nigdy się nie zestarzeje?
Uważamy, że Fagata. Wszystkie piosenki Fagaty. Bo nawet będziemy mieli po 60 lat, to i tak będą one na to. To ja i tak, i tak będę tam do niej kręciła, nie? I wnukom będziemy jej przekazywały. Będę nuciła jako kołysanka.
Jaką piosenkę uwielbialiście jako dziecko?
Manojek Brzydka 16 Challenge.
Ja mam taką moją ulubioną piosenkę, Zostań moją botką, Jawor.
Ona by tak chciała, jak Nexe.
Jaki piosenkarz, piosenkarka kojarzy się z pana latami młodości?
Oj, wielu ich było już polskich i zagranicznych, ciężko mi teraz wymienić jednego, ale to tak jak mówiłem, no, moi ulubieni to byli Depeche Mode, Alphaville, w te klimaty polskie, no to Kazik i Kurt, no to też.
Gratulujemy uczniom oraz wychowawcom pięknie zorganizowanych stoisk, a nauczycielom wychowania fizycznego niesamowicie zorganizowanego dnia sportu.
Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy Was do odwiedzenia naszych social mediów.
Pa!